Gdzie wy jesteście?
Pewnie gdzieś z przodu.
Pielgrzymka tutaj jest, uważajcie.
O kur...
<laughs>
No faktycznie jest. Czekajcie, bo za, za tymi końmi jedziemy, czy za tym koniem.
Zlinknął.
A spoko, a tam jeszcze trafi się na pielgrzymkę.
Nie, pielgrzymkę już żeśmy przejechali.
Z jakim koniem, kurwa? Tam był jakiś koń?
Już jestem. Tinka, gdzie ty jesteś?
Mam głośny wydech, a konik się boi głośnych wydechów.
O, jesteś.
A, to on ma taki krótki zasięg?
Zależy, czy jesteśmy w linii prostej i czy nie ma żadnych przeszkód przed nami.
No to ładnie.
Jak, jak jesteśmy w linii prostej i nie ma żadnych przeszkód, to naprawdę ten zasięg jest bardzo długi.
Czekaj, coś nas tu chyba więcej jest.
Sarka, telefon miałem.
A ten ziomek przed nami to...
No, kurwa, więcej nas teraz jest.
to...
Ej, siedemnaście minut zostało.
Chyba was nie lubi.
Pomachał z przodu.
Poma- pomachał, no.
A, to nie widziałam. Oj, Krzychu, Krzychu, to ja z tobą mam. O kurde, a czemu ja mam trzy kreski paliwa? Co ty mi, Krzychu, zrobiłeś? Wy, wyżłopałeś mi!
Spuściłem do bańki i dałem do plecaka.
Dlatego ci go tak na prawo przechyliło, bo tam paliwo jest wlane.
<laughs>
O, w końcu jakaś normalna droga.
O, Medyka, mamy siedemnaście kilometrów. To jest te, to jest te przejście graniczne w Medyce, tak?
Tak. E, tak.
Kurde, a da się na jakiś punkt widokowy jechać, żeby ładnie tą Ukrainę było widać?
Tam będziemy.
Albo, albo jakieś przejście graniczne właśnie.
A to nie, to tak to nie. Po prostu, wiesz, pokażę ci, pokażę ci tylko, że widzisz te pola?
Ale widoczek jakiś będzie.
No, to to jest Ukraina. <laughs> Ale przejścia nie, do przejścia mamy kawałek.
Kurwa, dodam na Instagramie, że jestem na przejściu granicznym w y, Ukrainie. Dobra, dawaj na lewy. Jako tam? Zmieścimy się? Zmieścimy się z przodu. No, lekko.
Wy to się lubicie wpychać, co?
No faceci lubią wpychać ogólnie, nie?
Zostawię to bez komentarza.
Ja pier...
O, bardzo miły pan mnie puścił.
O, widzisz.
Zobaczył, że ciule mnie zostawiły i mnie puścił.
O właśnie, gdzie ty jesteś? <laughs>
Tutaj!
O, widzę cię.
Hop, hop, hop! Chłopaki, poczekaj tam!
Chłopaki! Kurwa, ej, ale kiedyś by można jakiegoś tripa na Lwów właśnie zorganizować. Ja bym się tam wpierdolił chętnie.
A masz paszport?
Mam paszport, no ale nie, no nie dzisiaj, nie? Ale ogólnie mam.
A ja nie mam.
Wyrobiłem w tym roku już sobie.
O. Zaliczyłam dwie studzienki. Paluch! O właśnie.
A, halo?
<laughs> Nie, to kciuk! <laughs>
Żarciki wam się kurwa trzymią dzisiaj.
A co, mamy płakać? Nie ma płaczu, jest
Piękna pogoda, trzeba korzystać.
Tak jest.
zabawa.
O, masz bunkier.
Co to za bunkier jest?
Eee, bunkier.
A duży jakiś taki.
Nie, to jeszcze mały. Ja byłam w takim giga wielkim. Kurde, ale gdzie to było? Pod Rzeszowem, widzisz, mogłam was zabrać.
A w Auschwitz byłaś?
Nie, ale chciałam iść.
Ale tam są, ale tam są piece, a nie bunkry.
Ja byłem dwa razy. No wiem, nie tylko piece.
A nagrywasz?
Nagrywam.
A, to czekaj, to tak.
<laughs> No nie, no czemu?
<laughs> No bo śmieszą mnie te niektóre filmiki, co te laski jeżdżą takie z zagranicy. Ale się zatłukłeś, ty słyszałeś? Studzienką. I one tak jeżdżą, tak.
<laughs>
Nie, no to chyba bym skrętu kręgosłupa dostała, jakbym tak jeździła. O, już prawie jesteśmy, ale fajnie. Ty, tylko tam na górze nie będzie nic do jedzenia. Będziemy musieli zjechać na rynek, żeby coś zjeść.
Jaj.
O kurde.
No dobra, to, to grubi nie będziemy przynajmniej.
To lipa. Co cwaniakujesz? Co cwaniakujesz? Cwaniaku, pokazać ci, gdzie raki zimują? Okej. <laughs>
<laughs>
O,
Coś ty jej zrobił, że ona stanęła.
Czemu? No ja nic nie zrobiłem, po prostu jest gaz motocykl.
rozproszyłeś mnie specjalnie!
No rozproszyłem cię, no wiem, prze przepraszam.
To był zamach!
Taki gentleman.
Nie chciałem.
Ja cię zepcham z tego kopca, zobaczysz.
<laughs>
<laughs>
Wyjdźcie się zaraz we dwóch. <laughs> To by było hit, nie? Zróbcie tak specjalnie pod film. <laughs>
Dobra, dawaj.
<laughs> Jedziemy. Następnym razem.
Tu jest fajna ulica, bo tu są wysokie budynki i się roznosi... O kurwa.
Ja pier...
O, poszedł.
<laughs> I się roznosi fajne echo z motocykla.
To zajebiście.
Per, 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 per. Mucha mi wlazła.
Jak myłam naczynia, to mi mucha wlazła.
Mucha mi wlazła. A ty, ty, ty.
<laughs>
<laughs> Młoda jak tam skakała.
No, no.
No dawcy, dawcy. Uśmiechu.
Tak jest.
Tu będziemy skręcać, tak? A nie, jeszcze kawałek.
No, zaraz gdzieś w prawo.
Tak, i tam jest super wjazd. Będziemy jechać po znakomitej drodze, jak zawsze. Takiej jeszcze dzisiaj nie było.
Eee, aż się boję.
O kurde.
Eee, nie ma źle.
O, ta nie ma źle, chyba dla ciebie.
E, Główkę podnieś.
Offroad!
Ej, ale w sumie tutaj się wyjechać, to będzie boleć.
Pika jej!
Daleko jeszcze?
<laughs> Daleko jeszcze.
Per, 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 per. <laughs> A daleko jeszcze?
<laughs> Tato, daleko!
No to daleko czy nie?
To ta kamerka to mi teraz na pewno odpadnie.
To jest śmieszne. To jest tragiczne. Ale nie miota jak szatan.
Ja pierdolę.
Ale ty mi siedzisz na dupie.
Ale że w jajo dostał.
<laughs> O, lolo.
A to jest jeszcze lepsze.
No, ale przynajmniej nie będzie tak trzęsło. Chociaż, dobra, kurwa.
Uwaga, dziura bardzo.
Odwołuję to.
Na końcu tej drogi będzie już normalna droga.
Ja pier...
A tu jest jeszcze bardziej rozjebana. O, ty, w mordę.
O kurwa.
Takiego asfaltu to ja dawno, kurwa, nie widziałem.
<laughs>
Ej, odpadła mi rejestracja?
Nie.
Tobie czy,
Kitel.
Mi, mi.
czy mi?
Kciuk. Kciukowi.
O, jeszcze się trzyma.
Tak, tak.
Nie wyjebie się, bo jest pod górę.
O kurwa.
O kurde, i to tak porządnie.
Ja tu sobie poczekam.
O, ale sprzęgło spaliłem.
Kurwa!
No i zgasło. Dobra. Po wielkich bojach dotarliśmy.
Co? Gdzie to jest?
A, zaraz zobaczysz. Chodź.
Ej, ja, jest mózg, nie?
Chodź, zabiorę cię, chodź. Zabiorę cię właśnie tam.
Ej, wiecie co, wiecie co ja zjechał?
Co odjebałeś?
Trzymałem nożny, żeby nie zjechał, opuszczam sprzęgło, daję gazu, a on mi kurwa nie jedzie i gaśnie. I takie, what the fuck, chodzi, czemu on nie jedzie, a kurwa tą nogę trzymał. <laughs>
No, no możesz trzymać, a jak ci motocykl zabiera, to ją popuszczasz, nie?
No ja wiem, ale ja tak zapomniał o tej nodze.
A ty jej nie, a ty jej nie popuszczałeś.
No nie, bo ja zapomniał o tej nodze.
Biorę cię właśnie.
Uwaga, jestem z prawej. A, pana z Aprilki tu nie ma.
Per, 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 per. Tak, zatrzym się jeszcze na tej drodze! Chuj głupi! Jedź! Przepraszam. <laughs>
Dobrze, dobrze, krótko z nimi.
No bo to ja się zaraz przewrócę przez takiego bęcwała. A czemu on tu nie skręcił na parking?
Kurwa,
Co on robi? Dobra, jedziemy za mną, koledzy.
A gdzie jest ta Ukraina?
Zaraz.
Ej, tam jakieś e, budki są chyba z jedzeniem, czy nie?
co tu Seicento robi?
Ja bym sobie tutaj stanęła, kurde.
Tutaj? Albo to z buta musimy gdzieś iść?
E, no właśnie, czekaj, bo on tu...
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Ej, ziomek, może tam staniemy? Na tamtym parkingu. Bo później pójdziemy na kopiec.
Dobra. Jest tam wolne?
Wolno.
Nie, poczekaj, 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 mówię! Poczekaj!
A, Tinka, Tinka zajmuje.
<laughs>
Tinka się nie liczy.
Jak to się nie liczy? Nie zezwalam na publikację tego materiału.
Mm.
Dziękuję, do widzenia.
Uuu, uuu.
Ale ładnie.
Proszę.
No, pięknie. Ale to nie, to, ale to nie jest Ukraina.
Tutaj skręcamy, zapraszam. E, kurde, źle. Na, na górę, na górę jedziemy, na górę.
Ja.
<laughs> Bo ja chcę, żebyście jak najmniej mieli do iścia.
Do iścia?
<laughs> Tak, do iścia.
To jakieś słowo na koniec?
Do widzenia.
Tada! <laughs> Jaki koniec? To dopiero początek!
Moja... Moja dupa.
<laughs> Mocne słowo. Czemu to wkładasz w skarpetę?
Yy, bo mi bak rysuje, wiesz?
Oślepia mnie blask twojej zajebistości. Masz też G P S-a ustawionego?
Nie mam.
Ja, ja mam. To wpisz sobie... A, już nie możesz.
A kto, kto ma?
Ja mam.
O.
Kciuk.
A, mnie kieruje w lewo, a on jedzie w prawo.
O, no to ja jestem nawigator właśnie.
Ale to też masz, <laughs> też masz w prawo? Znaczy też ma... Czekaj, kurwa. Gdzie masz? W lewo czy w prawo?
Teraz już w lewo.
O, a tam w prawo była lepsza droga. <laughs>
To mnie pokazywało w prawo, gdyż w lewo, ja w lewo.
Może inną pizzerię mamy ustawioną.
<laughs>
No nie wiem, tędy też dojadymy. Ej, dobra, jest challenge, mówię po polsku.
Właśnie ty tak gadasz, że...
No, ja mówię po polsku od teraz.
Ale to myślę, że zawsze mówisz po polsku.
Spróbuję. Znaczy, no ja, ale zaciągam, nie?
<laughs> A ja... Może, możecie gadać tak, ja lubię.
Ty też umiesz przecież.
Ja nie.
Umiesz gadać.
Nie tak jak wy. Ja tylko udaję, że umiem.
Kurde, co jest z tym meszem?
Co? Co jest?
No kurde, przerywa mi. Cały czas.
No jak? Mi, ja mi cały czas dobrze działa.
Ja teraz...
Odkąd Tinka, odkąd się Tinka połączyła, cały czas mnie wyrzuca, nie?
Ja mam teraz git. A, czyli chcesz powiedzieć, że moja wina, tak?
Nie, ale po prostu taka zależność była, nie?
<laughs>
Kurwa, jakie drogi, ja pierdolę.
W prawo, w lewo, w prawo, w lewo.
Brawo, brawo.
Lewo, prawo, prosto.
A nie, mówię, że tak G P S. Skręć w lewo, skręć w lewo, skręć w lewo.
Oho.
O, straż, straż miejska!
Tego co, łamiemy jakieś przepisy jadąc tędy?
Nie.
Nie, Citroen łamie, a my za nim, jak już.
Ale wydechu to już nie mam przepisowego.
No, to daj mu jeszcze.
Nie, lepiej nie.
To mi tak skrzypi?
Nie, ten Citroen. Mam nadzieję przynajmniej.
Myślałem, że tobie właśnie.
Ewentualnie hamulce mogą, ale jak mam puszczony, to dalej skrzypi, więc
Co to za koncert jest? Tam scena jakaś i tam coś się dzieje.
Pojęcia. O.
dni przemyślę.
Ja nie wiedział.
Ja nie wiedział. Ja nie chciał.
Battery low.
O!
O kurde.
Uwaga, uwaga!
Oto Pikacz.
Pikachu, siema.
Nie, fajny.
O, dostałem komunikat battery low, czyli jak będziemy jeść, to muszę sobie podłączyć powerbanka.
A masz jakąś naładowaną jeszcze, czy nie?
Powerbanka?
Nie, baterię.
No teraz mi powiedziało battery low, więc jeszcze z godzinę pewnie wytrzyma.
Aha, e, w interkomie, dobra.
Tak, tak.
Nie ogarniam tych Google Mapsów.
<laughs> Myślę, że to nie wina Google, Google Mapsów.
Możliwe.
Boję, wyboję. Pikachu się do nas podłączył.
O! <laughs> No!
O, widziałeś?
<laughs>
O!
No mi się włączyła trakcja, tobie nie.
To... No właśnie!
<laughs> Lagosta, Lagocha.
Stanąć. Ja wiesz, że tu jest tak jakby ciągło, nie?
A, no tak.
Nie, nie wjedziemy tu. Za duży ten
Ja nie wjadę? Zawróć tu gdzieś. O, tu masz przerwaną. <laughs>
<laughs>
To jest skrzyżowanie.
kierunek, Krzysiek.
No.
Słaby ten parking tam, ale może się wbijemy. By trzeba było chodnikiem najechać chyba.
Tak, tutaj no. Trzeba tak pod skosę wjechać. Dacie radę.
Chłopie.
Dawaj, dawaj.
Jakoś się udało. Jakie kreseczki mam, mówię wam.
A, też mam niski.
No.
Znaczy...
Masz powerbanka?
A.
Halo, halo?
O, no.
O, dobra.
A i ten gołąb cały czas tam stoi, kurwa.
No właśnie, właśnie to samo zauważyłem, no.
Tankujemy się też na jutro, czy nie? Czy jutro?
Kurde, powiem ci, że ja trzy litry wyjeździłem dopiero. Za, za piętnaście złotych chyba nie będę tankować.
O, to jutro, dobra. Ja mam pół baku.
No to jutro zatankuję razem z tobą i będzie na równo.
Ale on ma fajne światło w tej Aprilce.
Fajne, no. No eleganckie. No teraz będzie zdecydowanie chłodniej, jak pojedziemy.
No i to jeszcze autostradą, nie?
No kawałek tam chyba jakiś jest autostradą.
czterdzieści minut.
Ej, nie, chyba nie. siedemdziesiąt siedem kilometrów mamy, godzina dwadzieścia.
Nie?
Nie wiem w sumie.
A, zobaczymy. O, droga to droga, na dobrą sprawę.
No. Zresztą kto, nikt nam nie każe zapierdalać na tej autostradzie.
No dokładnie.
Możemy jechać sto na godzinę przecież. Tak, opuszczamy yy, Przemyśl, tak? Przemyśl to się nazywa.
Przemyśl, przemyśl.
Przemyśl i jedziemy na pit stop do Rzeszowa. Jutro ruszamy na Soliny, czy gdzieś tam. <laughs> Jak to tu kurwa jest?
W lewo czy prosto?
Właśnie nie wiem. A nie, prosto chyba. Nie ogarniam tego skrzyżowania tu teraz, nie? O kurwa, zobacz, zobacz tu.
Albo w lewo, albo prosto.
<laughs>
O!
Siemano!
Jakie fajne!
Wydaje mi się, że z prawego pasa prosto. O kurwa, nie widzę świateł.
Ja widzę. Jak ci powiem dzida, to dzida.
No.
Dzida!
<laughs> Ty, a gdzie, gdzie jest Aprilla?
Leclerc. Chwila zapierdala.
Jedzie tam?
Chyba, chyba to jest ona. Widzę jakieś białe światła. Jest to motocykl. <laughs> Ale się nie mogę doczekać, aż będziemy po Rzeszowie jechać, nie? Zrobimy hałas. Kurwa, że pojazd jeździć nie umiem.
Teraz większy ciężar jest, gorzej się rozpędza.
A nie, kurwa, zakręta gorzej się wchodzi.
Aha, no na zakrętach też.
No ja?
<laughs> Ty, ty, ty.
Ale o co chodzi?
A poszła?
No, piękny zachód słońca.
Orły. Fajna miejscowość, fajna nazwa.
Zajebista, no. Orły są w orłach.
A jak coś, nie mamy Janosika, bo nie wyciągnąłem tego telefonu.
Nie masz Janosika?
Nie.
O kurde.
Z zapomniałem ci powiedzieć. <laughs> A o tej godzinie wątpię, żeby stali.
O, Lwów na prawo, jedziemy na Lwów.
Szkoda, że nie mamy tych paszportów. Kurde, nie pomyślało się o tym.
Ona jedzie cały czas z nami?
Ja, cały czas. Ja podejrzewam, że ona nas powyprzedza, jak będzie miała odbijać. Ona ja...
A nie, wiesz co? Bo mi nawigację zmieniło i jedziemy przez ten Jarosław.
Ona... A.
<laughs> No ale droga jest ta sama praktycznie.
Dobra. Okej.
O, tu jest radar.
Niski poziom baterii.
O, no to wystarczy. Radar tu jest.
No.
Za godzinkę jedziemy. Gdzie jest ten radar? A, tu jest, dobra.
Ale ładny zachód słońca. Teraz jest lepszy. Teraz przynajmniej go widać.
No. Zarąbisty. A, zjeżdża tu gdzieś. Także nasze drogi się rozeszły, jedziemy w trójkę. Kurwa mać.
Co?
Ptak! Rozjechałem ptaka. No mignął, mignął mi przed kaskiem.
No co ty?
Ja mam jakieś szczęście do tych ptaków, kurde. Tu gołąb, tu znowu coś.
<laughs>
Nagrałem to. <laughs>
Oho, tyle dobrze.
Jedź tu z szybą otwartą. Ja pierdzielę, jak ci nie walnie owad w oko, to ci ptak pierdolnie w mordę.
Ty, ale się cieszę, że wtedy miałeś tą szybę zamkniętą.
O kur... Kontrola prędkości fotoradar. <laughs>
Ile tu jest?
pięćdziesiąt. Ja pierdolę, dobrze, że ten znak zauważyłem tu, stary. Ja.
<laughs>
Ja.
Gdzie ten fotoradar niby?
Tam był.
No tam, kurwa, ślepy już.
No nie, ej, tu trzeba patrzeć na takie rzeczy, bo...
Dlatego ja zawsze jeżdżę z nawigacją z Janosikiem, kurwa.
Ale też czasami możesz przegapić na tym telefonie, bo nie gapisz się wiecznie w niego.
No też fakt, ale szybciej zauważę w telefonie niż na drodze.
No tak, tak, tak.
Bo to masz cały czas informacje mimo wszystko.
Wiadomo. Pociągnąć jej za tego warkocza?
Dawaj.
<laughs> Siema. No i otwarłem na chwilę, nie, nie wleci mi jakaś pi do oka? No to dosłownie na chwilę, na chwilę ją otwarłem.
Może być, że wleci. A to wleciała, wleciała ci, jo?
No, no.
Zwolniliśmy tu przed rondem, mówię, otworzę se na chwilę, nie? I chuj, je.
Ale jest taka godzina, masz pełno komarów, ja mam całą szybę ujebano.
No ja tak samo.
Aha, już pika, niski poziom naładowania baterii. Zaraz będzie out.
Nie, ale to pierwszy raz dopiero ostrzeżenie miałeś?
Drugie.
No to jeszcze będziesz miał chyba trzecie i czwarte. <laughs>
A, tylko że ona, ten, teraz będzie chyba częściej, nie?
Chyba tak, no.
No.
dwadzieścia minut, no raczej dasz radę dotrwać. Jak coś, jak ci się rozładuje, to podjedź i pokaż po prostu, nie? Żebym ja wiedział. O, pięćset kilometrów równo dzisiaj zrobione.
Dobra, ja tak kurwa nie gazuję, bo mi tego paliwa braknie.
<laughs> Interkom się rozładował. Myślałem, że jeszcze trochę po ten, pociągnie. Kurde. Trzeba chyba bilet zabrać, wiesz? Trzeba chyba bilet zabrać. Co to?
Nie wiem, coś ci spadło.
Ale co? A, pasek ze spodni.
Ja ci podniosę, żeby się nie wyjechał. Też jestem motocyklistą.
O, dzięki wielkie. To ze spodni, kurwa, z tego.
Daleka jest jedziecie?
E, no, ze Śląska. Tu, tu jest płatny wjazd?
A, nie, nie wiem, bo ja też nie tutejszy. Ja też spontanicznie z córką, bo córka mi w Dębicy powiedziała, że chce jechać pociągiem do Rzeszowa, wiesz?
Aha. Musimy chyba wziąć bilet, wiesz?
A o tej godzinie to już raczej nie będzie płatne, wiesz?
<laughs> No. Dobra, zaparkujmy na razie i będziemy myśleć.